Cześć, witajcie, z tej strony M B dwieście trzydzieści trzy, to kolejny odcinek na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrecenzuję wam najlepsze anime, jakie powstało i nie ma, że to jest kwestia gustu, to jest najlepsze anime. Oczywiście recenzja zawiera spoilery, a propos pierwszego sezonu, więc jeśli nie chcesz sobie go spoilerować, zrezygnuj z dalszego oglądania. Także anime Atak Tytanów świetnie potrafi wczuć widza w klimat w tymże anime panujący, a moim osobistym zdaniem jest to wykonalne dzięki muzyce, która idealnie pasuje do danego momentu. No, jest to po prostu zrobione świetnie. No a jaki klimat panuje w Atak Tytanów? Cóż, panuje tam klimat beznadziejności ludzkości, w jakiej się ludzkość znajduje. Mamy tam ludzkość dziesiątkowaną przez tytanów i tak naprawdę w pierwszych już odcinkach poznajemy ich potęgę i bohaterów, którzy postanawiają z nimi walczyć. I anime szybko nas pobra-, szybko nas, yy, zapomniałem słowa, a już tak dobrze szło. Yy, szybko, o, teraz sobie przypomniałem, szybko nas sprowadza na ziemię pod właśnie względem tej beznadziejności, jakiej się ludzkość znajduje, bo mimo iż bohaterowie kończą szkolenie, że są wręcz przekonani, albo przynajmniej Eren, że to on będzie młotem na tytany, że to on ich wszystkich powybija i nawet swoją wypowiedzią namówił innych kadetów do tego, by oni też wstąpili do korpusu zwiadowczego. To kiedy już tak myślę o tej przyszłości i zostali wysłani na mury, żeby tam czyścić armaty na nich, ni stąd ni zowąd pojawia się tytan kolosalny, no i szybko sprowadza marzenia naszych bohaterów na ziemię. Tym samym doprowadzając do tego, iż kadeci są wystawieni do walki z tytanami do tego momentu, dopóki dzielnica Trost, z którego to dystryktu są ewakuowani mieszkańcy, no, dopóki wszyscy nie zostaną ewakuowani. I tak naprawdę jeszcze tuż przed walką zakładają się, kto ich więcej zabije, żeby później sami zginąć z rąk tytanów, więc szybko mamy sprowadzenie ich marzeń i ambicji na ziemię. Jednakże anime po tym, co powiedziałem, mogłoby się zdawać dość przygnębiające, ewentualnie brutalne, bo jednak łzy i krew leją się tam litrami. Nie jest tak do końca. Są i elementy żartobliwe, a takoweż elementy wprowadzają oczywiście postacie, a są tak naprawdę cztery postacie, które wprowadzają jako taki element śmieszkowy, ale chyba najbardziej rozpoznawalną jest Sasha. No, któż z Ataku Tytanów, jeśli ktoś siedzi trochę w tym, nie zna tej amatorki ziemniaka.
Ona w połączeniu z Konim no, wprowadzają te elementy żartobliwe. Oczywiście są jeszcze ze dwie postaci, które takie elementy wprowadzają, dzięki czemu anime utrzymuje ten balans między tym beznadzieją, w jakiej jest ludzkość, a żartami. A kolejną postacią, o której chcę wspomnieć, jest chociażby Pixis. I w ogóle krea-, wykreowana ta postać jest na, no, na dość dziwnie wyglądające połączenie. Mamy sobie człowieka, który ma wysokie stanowisko, bo jest odpowiedzialny za południowe ziemię murów, coś takiego. Mimo to cały czas chodzi i popija trunki alkoholowe ze swojej manierki i ma specyficzne podejście do tytanów. I to z drugiej strony jest też na plus, no bo w końcu za murami, gdzie mieszka wiele milionów osób, no to raczej większość choć pewnie ma podobne odczucia co do tytanów, się ich boi i tak dalej. To Pixis ma inne podejście i moim zdaniem to jest realne, bo raczej każdy do danej sytuacji, jakby tak zebrać wszystkich ludzi, to zawsze się trafi ktoś, kto będzie miał odmienne zdanie. I tutaj kolejną taką postacią może być chociażby Hanji. Ta z kolei chce zbadać tytany, ale sama również jest postacią wprowadzającą taki element śmieszkowy, tym jak to ona niezwykle się cieszy, gdy może w ogóle tytana dotknąć, go przebadać, w ogóle. Ach, po prostu. Dobra, bo wspomniałem o tym, że anime łatwo wprowadza widza w klimat i jest świetna muzyka. A jak to wygląda wizualnie? Cóż, kreska naprawdę dobra, a jeśli oglądasz H D tak jak ja, no to po prostu cud miód. I występuje w tym anime C G I, ale naprawdę nie razi w oczy. C G I też jest dobrze zrobione, a poza tym C G I odnosi się tak naprawdę do małych rzeczy w tym anime. Głównie jest wykorzystywane raczej, kiedy mamy perspektywę z daleka, ale mimo to i tak wygląda dobrze. Cóż tu mam jeszcze prawić o tym anime? Aha, openingi i endingi. Oczywiście świetnie nawiązujące do samego anime. No i dobrze zrobione, zarówno ending, jak i opening. No i w połowie sezonu, kiedy tak naprawdę zaczyna się trochę zmieniać główny wątek, bo się pojawia kobieta tytan i wątek przychodzi na nią, że kto to jest i tak dalej, to opening i ending również się zmieniają i chociażby słowa w endingu świetnie pasują do danej sytuacji, która się wówczas dzieje, bo spadają tam słowa, że skąd ma wiedzieć, kim jesteś, coś takiego. No i to świetnie pasuje do tego, kim może być kobieta tytan, bo to na sto procent, co już zauważył Armin, musi być któryś ze zwiadowców.
Miałem tyle w głowie i teraz jeszcze nie wiem, na co zwrócić uwagę, szczerze powiedziawszy, widzowie. Wiecie, bracie. A, dobra. Już sobie przypomniałem. Wybaczcie, mało profesjonalne, ale i tak wyszło mi dużo lepiej ta recenzja niż poprzednio, którą nagrywałem. Yy... I znów zapomniałem. <laughs> Nie, to, to, to jest jakieś żarty. Wybaczcie, nieprofesjonalne, ale spokojnie, już zaraz sobie przypomnę. A, już nieważne, <laughs> sobie przypomniałem. Wybaczcie takie moje zawieszenie, ale naprawdę zapomniałem, co miałem mówić i może szybko to powiem, zanim znów zapomnę. Anime oczywiście, no, jako że przedstawia nam świat, w którym się znajduje, no to przedstawia nam również i różne urządzenia zwiadowców, bądź coś tego typu. I ma fajne przerywniki, jeśli można tak określić, w odcinkach. To coś w stylu jak w Pokemonach jest co to za Pokemon nagle w środku odcinka. Tutaj też mamy coś takiego, tyle że zupełnie innego, bo jeśli widzimy, że na przykład zwiadowcy użyli jakiegoś nowego sprzętu, no to są nam dane ciekawostki, tak jak ten sprzęt działa, chociażby do trójmanewru. Yy, albo gdzie jest mowa o murach, no to też są ciekawostki o murach, o wozach zwiadowców, o liście dziesięciu najlepszych kadetów z korpusu szkoleniowego. Innymi słowy, bardzo fajna moim zdaniem rzecz, a finałowe przerywniki w finałowym odcinku opowiadają historię o pewnym człowieku, który próbował podkopać się pod mury. No więc ogółem rzecz biorąc, ciekawa sprawa. Anime też wyjaśnia nam parę pytań, chociażby w pierwszym sezonie dowiadujemy się, kim jest kobieta Tytan. To, tyta, to pytanie było zadane, no i zostało już rozwiązane. Ale nie otrzymujemy pytania, kim jest Tytan opancerzony i kim jest Tytan kolosalny chociażby. Kolejną rzeczą, która no, jest dobra, jest to coś, element swego rodzaju wzięty trochę z jakiejś kreskówki. Być może kojarzycie, że w miejscu akcji czy jakiejś masakry, która się odbyła, czasem po napisach końcowych jest sytuacja, która sugeruje nam, co będzie w następnej części filmu.
No i tutaj też tak się dzieje. Po napisach końcowych, które swoją drogą różnią się diametralnie od, po-, od napisów w pozostałych odcinkach, mówię to oczywiście o odcinku finałowym. Yy, A, pojawia się krótka scena, oczywiście przy doborze kończącej już się muzyki, w której to na zniszczonych, uszkodzonych murach przez kobietę Tytan nagle te szczątki muru, które były uszkodzone, odpadają, odsłaniając twarz Tytana w murze. No i ekran gaśnie i mamy koniec odcinka. Innymi słowy, zachęca nas ewidentnie do obejrzenia sezonu drugiego. Innymi słowy, może też zapowiadać słowa Erwina, który to mówi, że to teraz ludzkość przystąpi do kontrataku. Tak czy siak, to anime też jest wyjątkowe pod, być może wyjątkowe pod względem, że nie ma tu dobrego zakończenia. Może tutaj być najwyżej najbardziej korzystne zakończenie. Bo jak wcześniej wspomniałem, krew i łzy leją się tam litrami, a tak naprawdę wokół poświęcenia wszystkiego, co się da, kręci się sam wątek anime. Co powiedział sam Erwin po walce z kobietą Tytan, że jeśli chcemy osiągnąć sukces, to nie możemy oszczędzać w środkach, coś w tym stylu. A i tak ostatecznie praktycznie niczego się nie dowiadują, poza oczywiście faktem, że złapali kobietę Tytan, to nie mogę jej przesłuchać, bo Ani, posiadaczka mocy zmieniania się w Tytana, postanowiła się swego rodzaju zahibernować w krysztale, więc informacji z niej i tak, i tak nie wyciągną, przynajmniej póki co. Innymi słowy, mamy tutaj jakby najbardziej opłacalne zakończenie, a no nie wiem, ja tą recenzję trochę kieruję do osób, które już raczej anime obejrzały, więc no ale powiem tak, że była przelana krew nie tylko w zwiadowcach, ale też i w mieście, w którym ostatecznie była walka kobiety Tytan z Erenem. I tam, no cóż, zginęło wiele niewinnych osób, zwykłych cywilów i chyba też i zwiadowców. Innymi słowy, nie ma tutaj czegoś takiego raczej jak szczęśliwe zakończenie, a najbardziej opłacalne. Kreska jest dobra, C G I też jest dobre, a nie, polecam obejrzeć w H D, bo to było fajnie się ogląda w H D. Yy, bardzo dobrze. I muzyka, która świetnie nadaje klimatu, jeśli można tak uznać, świetnie daje wczuć się dla oglądającego w tenże klimat.
No i oczywiście elementy humorystyczne i zachęcenie do obejrzenia sezonu drugiego. No innymi słowy, nie ma się co dziwić, że to anime jest takie popularne. Szczególnie, że nie zwróciłem jeszcze zbytnio uwagi na fabułę. No bo wiadomo, tutaj akurat kwestia gustu, jaka fabuła komu pasuje, ale w mojej recenzji głównie przedstawiłem to, co się tam dzieje, jeśli można opisać, trochę pod względem technicznym też, no chociażby kreska, udźwiękowienie, czy można wczuć się w ten klimat i tak dalej, i tak dalej. Zatem myślę, że pora kończyć tą recenzję. Opowiedziałem już raczej wszystko, co chciałem. A czy ty obejrzałeś bądź obejrzałeś już pierwszy sezon Ataku Tytanów? Jeśli tak, podziel się tym w komentarzach. Oczywiście jeśli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli nie, to w dół, jeśli średnio, to w bok, a jeśli się spodobał kanał, no to zostaw subskrypcję. A ja się z wami żegnam i zabieram się za oglądanie sezonu drugiego. A kto wie, być może jeszcze w tym tygodniu zobaczycie recenzję sezonu drugiego, choć niczego nie obiecuję. Tak czy siak mam nadzieję, że film się spodobał. Do następnego, trzymajcie się, cześć.